Zamknij drzwi. To siema, moi drodzy. Pierwszy mój kanał. Udało się. W końcu mi mój kuzyn zrobił. Udało się. Wow, co się stało? Wow, za darmo chyba coś, co? Wow, coś jest za darmo, także zobacz. Uuu, ale nie, nie kupuję, bo to jest za pieniądze, nie? Dobra. O. Dobra, tego nie kupuję. Czekajcie. Może zagramy sobie w to? Shadow, Shadow Fight dwa. To jest... Dobra, lecimy. Pierwsza runda. No, no powiedziałem. No, Shadow Fight, Shadow, Shadow Fight dwa gram. Pyk. No i pierwsza runda wygrana. Teraz będzie druga runda z innym typkiem. Ja, ja gram z botami.
Ja mu to zrobiłem, więc siemka.
No właśnie, mówiłem na początek filmu. Ja, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to nie, jeżeli nie znacie tej gry, to szkoda, ale może ale wytłumaczę wam, o co chodzi.
Ja też, ja, ja przedwczoraj, te, ja cztery dni temu też założyłem kanał i pierwszy filmik był słaby. Później, ogarna, później ogarnąłem Brawl Stars.
Bo ja byłem na odcinkach mojego kuzyna, który jest ze mną teraz.
No.
Nie. Dobra, i pyk, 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 pyk. No i no elegancko.
Na ludzie go jedziesz.
Bo on nie miał broni. O, teraz jest typek, którym miałem czasami problem, ale z, z nim tylko raz przegrałem. O kurde. Z nim tylko raz przegrałem. Z tym gościem.
On ci w ogóle nie zadał X D.
No tak, ja mam... O nie, teraz mi trochę zadał.
Gdzie?
No widzisz, tutaj widzi. Tutaj są, tutaj jest, jest nasze H P. Obok, te, obok, obok, obok tych, e, tych zdjęć jest nasze zdrowie. Po lewej jest moje zdjęcie, a po prawej jest, jest tego przeciwnika. I radzę całkiem dobrze. Czy dojdziemy do ósm, do rundy ósmej? Raczej wątpię. Ale mam nadzieję, że mi się chociaż uda chociaż raz. O.
Masz swoje najlepsze bronie?
No to jest moja najlepsza broń. Dobra, i lecę. I pyk, pyk.
Czemu go nie byłeś jak leżał?
No, no ale starałem się. I no i zjechałem.
Zjedziesz.
Będzie runda siódma. Runda siódma.
O! Ła. Ej. Cześć, że, że już trzy, trzy minuty nagrywam, ale chyba mi się nie uda. Ósmej rundy, ale chociaż do... Ła. Ła. Ała.
W ogóle mu nie zadałeś.
Chyba jej.
Mhm.
Ale dużo dostałem. Typie. Ej, nikt nie dał zero, żaden sędzia. Możemy kupić? Nie, jeszcze nie możemy następnej broni. Ale ja bym chciał mieć najbardziej to. To
Przecież to masz zero tego.
No właśnie, no zero, także będę musiał...
A jak to się zbiera?
No, nie wiem.
A trudno się to zbiera?
No mega, wiesz jak trudno? No, no, no chyba, że jesteś nubem i kupujesz i włączasz reklamę to. Ale to się nie opłaca, dobra. Zagramy tutaj, zobaczymy jakiego będę miał przeciwnika. No dobra.
Ninja.
Ninja. Dobra, zaczynamy. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Dawajcie, bo ja już cztery minuty nagrywam. O, mam, mam noże. O, ja chciałbym mieć te noże teraz. Ale, ale jeszcze, ale jeszcze to nie ten czas, żeby mieć te noże. Oła.
Czy no nie gadaj, że do drugiej rundy się nie, da, nie przedostasz. X D, nie.
Dostanę się, nawet jakbym teraz przegrał, to bym doszedł do drugiej rundy.
Czemu?
Bo w tamtej rundzie tylko jak się przegra, to już się odchodzi. Pum! Oła. Ciekawe, kiedy będę miał... Ciekawe, ciekawe ile lat będę musiał grać, żebym, żebym miał ostatniego bossa. Kto zna tą grę, no to... Kto zna tą grę, to napiszcie w komentarzu, że znacie. To jest... To jest... Ba... Dobra, może kiedyś jeszcze nagra... Może kiedyś nagramy filmik z Scary Butcher trzy D. Fajna gierka, ale ja nie mogę jednego poziomu przejść, bo oczywiście są tam... Dobra, będzie jeszcze runda trzecia chyba. Tam są takie poziomy, gdzie, wiecie, są takie alarmy i on, i on nas goni, nie? Ale może kiedyś będzie. Dobra. Ła. Chyba się... Ale jak, a jak wygram to...
Ale wyrwał heady.
A jak, jak wygram tą rundę, no to już mus, będę musiał trzy godziny czekać, żeby była kolejna runda. No to może nagram już kilka odcinków na kanale. Dobra. A która jest godzina? piętnasta trzydzieści sześć. Dobra. Może to na... Z kim będę walczył? Z dziewczyną. Dziewczyną.
Jester.
Jest?
Mhm.
Dobra. Dobra.
Ej, przycisz ten.
Pewnie nie było mnie słychać.
Ciekawe, czy ktoś z moich widzów zna tą grę, co nie? O, myślałam, że ona straciła bronię. Na luź. Widzowie się patrzą. Ej, ej, kilka typków wyglądają jak ja. Ła. Pomoc. Ła. Ratujcie mnie, widzowie. A. Pyk, pyk. Dobra. O Boże.
To jest ripuwa, nie?
No ale... Ale chyba dojdę do trzeciej rundy. Rundy trzeciej.
Ty nie gadaj, że go jeszcze pojedziesz.
Może? Nie. O kurde, co? Dobra, mam chyba trzecią rundę, jak mi się wydaje. Tak, runda trzecia. To jest mój pierwszy film. Już niedługo będę kończył, bo już siedem minutek. Jeszcze dwie minutki i kończę. Pyk, pyk. Ła. Puf, puf. Ła. Czemu? I, I nie, raczej nie ma ripu, bo wygram z nim. Wygram z nią. Z nią.
Trochę.
pięćset tu dostałem.
Od jednego, z, od dwóch zero dostałeś.
Mhm. O! Dzik za pięć gwiazdek.
A ile masz gwiazdek?
Pięć.
Pięć. <laughs> No to kup za pięć.
Czekaj. O! O!
O!
What? O, mogę kolejną broń kupić. Mogę takie sobie. Mogę sobie to kupić. No i mogę...
No to teraz ty.
Ulepszę sobie. Ulepszę sobie jeszcze. No co, o co ci z tym chodzi? Hmm. Dobra, także ja już powoli z wami kończę się.
Jeszcze... No kończ.
To pa. Tutaj?